Halo, halo! Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Dzisiaj zagramy sobie ścianą tarcz. Dawno ściany tarcz nie było, od kiedy w zasadzie wyszli Wiedźmini. No to najpopularniejszą talią na Królestwach Północy właśnie się Wiedźmini stali i ta ściana tarcz tak odeszła w zapomnienie. Niemniej jednak deck jest dalej bardzo, ale to bardzo mocny moim zdaniem. I też nawet w poprzednim sezonie Pajabol, który wygrał sezon, zdobywając najwięcej MMR-u, grał właśnie sobie ścianą tarcz. Wydaje mi się, że bardzo zbliżoną wersją do tego, bo tak starałem się odtworzyć to, co Pajabol grał z pamięci. W sumie mógłbym go spytać, ale sprawdzam moją pamięć. W każdym razie jest to wersja z Wysogotą, taka bardziej greedy, bo wydaje mi się, że w tej mecie opłaca się grać greedy i ten Wysogota potrafi gierki kierować, wiadomo, jak się go utrzyma na stole. Więc tak wygląda ta wersja. Gramy tutaj Barona, gramy Anseisa, gramy Adalię. Nie gramy Falibora, no bo jeśli chcemy grać tak bardziej greedy, no to wydaje mi się, że bez Falibora powinniśmy grać. Chociaż równie dobrze można Falibora wrzucić i na przykład zrezygnować z Barona. I też myślę, że to by jakoś tam działało. Natomiast no my tutaj gramy Adalię po to, żeby mieć dodatkowy silniczek. Zwykle Adalią kopiujemy Werblistę, ewentualnie Fregatę, ewentualnie jeszcze Marynarza Skerak, jak już werblistów nie mamy. Poza tym mamy obrońcę, którym chronimy oczywiście Wysogotę. Mamy nasze triple pojedynki, czyli Anseisa, Seltkirka i Viraxasa. Natalis, żeby wyciągać desant. Anna, no, która jest no, niesamowitym silniczkiem, który generuje 2 punkty na turę bez problemu. Fregata, która generuje nam ochotników. Jeden wrzący olej jako opcja kontrolna. Werbliści, wiadomo, też w połączeniu z tridamskimi piechurami są super. Jeden inżynier oblężniczy, żeby w razie czego mieć zapał na Seltkirka przede wszystkim. Jazda burej chorągwi do skracania deku, dwie straże Radowida i marynarze Skerak, to wiadomo. No i tutaj jeden rycerz z Cintry się zapodział jako taki filler. Można tutaj dowolnego innego brąza za 4. Tutaj kto co lubi. Może być nożownik Skerak, może być balista, może być Dirnski Rainbow, może być nawet szaleńcza szarża, jak ktoś chce. Tutaj jest elastyczne, można sobie zmienić jak kto chce. No i tak się ta talia prezentuje. Gramy kryształową czaszkę, jak zresztą w większości talii. No i co? Tak to wygląda, tak sobie zagramy. Miejmy nadzieję, że uda się obie gierki w tym odcinku wygrać. Na to liczę. Zobaczycie za momencik, czy się udało, czy też nie. Kogo nam tym razem wylosowało? Jest to Insurekcja, tak jak widać, czyli prawdopodobnie Wiedźmini.
Lepiej od razu się poddaj.
Dobrze. Zobaczmy, co tutaj dobraliśmy. Jeśli chodzi o mulligan, no to fajnie byłoby dobrać oczywiście sobie werblistów w połączeniu z piechurami. Fajnie byłoby też mieć dostęp do desantu, co mamy, ponieważ dobraliśmy Natalisa.
Rycerz Cintry nie będzie najgorszy, bo przeciwnik będzie grał, będzie spawnował tokeny dwupunktowe, więc rycerz Cintry tutaj będzie spoko. Fregata też jest bardzo dobra. Reszta to już na później. Wrzący olej nie najgorszy. Wydaje mi się, że marynarza Skerak wymienimy sobie. Kurczę, w sumie nie wiedziałem, co do końca wymienić. Brak tych werblistów troszkę zaboli. Może będzie trzeba zagrać werblistę z desantu. Zobaczymy. W każdym razie zaczniemy sobie od fregaty, myślę. Zastanówmy się. Możemy też teoretycznie fregatę skopiować, skoro nie będziemy mieć dostępu do werblisty. Ale nie wydaje mi się to dobrym pomysłem, szczerze powiedziawszy. Dlatego zagramy sobie po prostu fregatę i ją wzmocnimy. Nie chcemy, żeby zginęła od strzału za 5. A w następnej turze dostawimy Natalisa albo dostawimy Tridamskiego Piechura tutaj. I myślę, że powinno być w porządku.
Hej, widać stąd Kerseren!
Okej. Okay. Przeciwnik tutaj standardowo adeptem zaczął. Nic niespodziewanego. No klikamy sobie tą fregatę, wystawiamy sobie Tridamskiego. Czekamy na rozwój sytuacji. Jest mutacja. Być może też powinienem był tą fregatę w drugi rząd wstawić.
Jeśli nie będziesz wystarczająco szybki, wiatrak grzmotniczy kijem.
Teraz tutaj dorzucę rycerza i potem jeszcze Natalisa i zaraz nie będę miał miejsca. Więc może delikatny błąd z mojej strony, ale i tak jest w porządku, myślę. Okej, no tutaj tak jak widzicie, rycerz Cintry wszedł ładnie za 7 punktów. To lubimy. Fregata generuje nam tokeny.
Musimy się wznieść ponad własne
Jest Erland.
Tak, tak, odzyskaj bełt.
ograniczenia.
Już się za to biorę!
Przełamać je. Odrzucić.
I pytanie, co dalej? Czy my chcemy iść na długą rundę? Wydaje mi się, że możemy próbować. Bo długa runda, mamy resety, mamy pojedynki, mamy wysogotę, czego przeciwnik nie ruszy. A skoro z takiego założenia wychodzimy, to moim zdaniem poprawnym zagraniem będzie zagranie desantu.
Czarne chmury zebrały się nad Temerią.
Wyciągnięcie sobie teraz werblisty. Hop.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Kliknięcie fregaty i będziemy pasować w następnej turze. W ten sposób doprowadzimy do długiej rundy trzeciej, w której to rundzie powinniśmy mieć bardzo duże szanse. Bo przeciwnik tutaj w dwóch kartach no raczej nas nie porobi. Nie oszukujmy się.
Wow. Okej. Rzuca wiewiórkę. No, wywalił nam desant. Pytanie teraz, czy w dwóch kartach przeciwnik to zrobi, bo my oczywiście pasujemy. I to jest 19 punktów do zrobienia.
W kółko tylko bełty i bełty. Aż mi się niedobrze robi.
To jest dosyć dużo. Plus ja jeszcze zyskuję co turę desant. Okej, no w jednej tego nie zrobi.
Tylko za burtę nie wypadnij!
No niestety pingi w pancer, znaczy pingi w tarczę poleciały, to troszkę niefortunnie.
Temeria nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
Nie ma co ukrywać. A to dalej jest za mało.
Jeśli nie będziesz wystarczająco szybki, wiatrak grzmotnie ci kijem.
No nie, niestety wystarczy przeciwnikowi. Troszkę szkoda, gdyby wszystkie pingi poleciały w jednostkę, to by przeciwnikowi nie wystarczyło. Ale nie szkodzi, bo i tak mamy długą rundę trzecią, na której to rundzie nam zależało. Więc to mi się podoba. Jakaś karta na pas. Tutaj Straż Radowida będzie jak najbardziej w porządku. Wrzący olej. No, powiedzmy, że się przyda. Okej. Dobrze, rzucamy sobie brązika.
Baczność! Prezentuj broń!
I teraz wystawimy sobie obrońcę. Wystawimy sobie Wysogotę. No tutaj przeciwnik może grać Geralta Yrden, tak? Ale tych ładunków z Wysogoty zużywać nie będziemy. Taki jest zamysł. Jest Viraxas, jest Werblista do Adali, to mi się podoba. Nie mamy dostępu do Anny. Czy ja potrzebuję strzału za 5? Może się przydać. No chyba jest w porządku. Nie narzekajmy. Okej, lecimy. Obrońca. Mógłbym teoretycznie zacząć nawet od Wysogoty, ale bałbym się, że przeciwnik gra jakiegoś Anseisa losowego albo jakiś Sirocco może by wrzucił.
Rycerzom przypadają księżniczki, a nam co? Pieprzony strzyg.
A tego byśmy nie chcieli, więc teraz Wysogota.
Kolejna bitwa, kolejny przypis w kronikach.
W następnej turze strzał za 5. Sobie zagramy.
Nie oczekuj, że przeciwnicy grzecznie ustawią się w szeregu.
Wyeliminujemy tego Wiedźmina. Żeby nas tutaj nie pingował. Na spokojnie. Tych ładunków nie używamy. W zasadzie mógłbym też szukać Tridamskiego Piechura, bo on by podwoił w zasadzie ładunki Wysogoty. Ale no, na spokojnie.
Mamy naszą długą rundę, zaraz wystawimy dalej. I też nie będę wszystkiego w jednej linii grał. Nie będę grał wszystkiego w jednej linii, żeby oczywiście nie wystawić się na Yrden za bardzo.
Przeznaczenia nie da się oszukać.
Więc sobie zagramy w ten sposób.
W kółko to
I tutaj nie ma sensu wzmacniać, bo i tak tego nie zbiję. W zasadzie mógłbym nawet Viraxasa do tyłu tak zagrać. Naprawdę mnóstwo tutaj mamy opcji. Jeszcze będę tak uważał na Geralta Igni, bo niektórzy tutaj mają tendencję do grania jakichś dziwnych kart.
W te żniwa miast żyta czarniej będziemy myśleć.
No to też będziemy uważać. A niech będzie, że tutaj zagramy.
Marnuje się w wojsku.
A spokojnie. Tutaj raczej nic nam nie grozi. Przeciwnik sobie tutaj gra Wiedźminów.
Może w końcu coś weziemie?
My sobie zagramy Viraxasa do tyłu.
Zwycięstwo jest
Tutaj, żeby Igni nie siadł, to wzmocnię na wszelki wypadek o jeden obrońcę. Bo nie chciałbym, żeby zostały dwie siódemki spalone. Byłoby przykre.
No, słucham. Z pewnością któryś z was zna.
Mamy Keldara.
Ale ja nie lubię trenować na grzebieniu.
Myślę, że tutaj na spokojnie. Musimy sobie pojedynek. No tak jak widzicie, tutaj przeciwnik ma 0 odpowiedzi, no ale gra Wiedźminami, to czego innego się spodziewać.
Tak, tak, odzyskaj pełni. Już się za to biorę!
Mamy pełną kontrolę nad wszystkim. Nic nam nie grozi. Jeszcze przyjemnie,
Starczy wygłupów.
gdy mamy taką sytuację, co nie?
Skorbut! Tam jakieś
Okej, wygramy sobie marynarza. <laughs> Wysogota już ma 12 ładunków. Wow. Wow, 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 wow. Jeszcze mamy Barona, mamy Seltkirka.
Cóż, wedle przepisu na szarlotkę mego mistrza należy jej kroić w ten właśnie sposób.
No tutaj przeciwnik totalnie bez szans.
Chęci są, a joście i no buty cisną.
Co prawda on będzie miał Yrden. Więc trzeba na to będzie uważać.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Nie mam już nic do stracenia.
Zapodamy sobie resecik. Zapodamy sobie pojedynek. Jeden. Zapodamy sobie pojedynek drugi. Powinienem te wzmocnienia przeliczyć, żeby równo były rozłożone. Tak szczerze to mi się nie chce. Więc jeśli się pomylę w obliczeniach, też może powinienem. 2, 3. Chyba trochę mało czasu. Oj kurde, w ogóle nie zdążyłem. <laughs> Ja w ogóle dowódcy nie zdążę użyć, ale chyba i tak jest GG, nie? <laughs> Wow, nawet nie zwróciłem uwagi, że ten timer tak szybko zleciał. Ale nie sądzę, żeby 26 robił. No tutaj trzeba było to przeliczyć zawczasu, bo to za mało czasu było. Powinienem być na bieżąco liczyć sobie, ile mam boostów, żeby były równomiernie rozłożone. Co nie? Ech. Jak przegram, no to mój błąd. Ale powinienem wygrać mimo wszystko, myślę.
To twój zły dzień.
W kółko tylko bełty i bełty.
No!
Aż mi się niedobrze robi.
<laughs> Ocalony, dobra. Także mimo tego misplaya, że nie zdążyłem, to i tak wygrywamy. Także GG w gierce numer 1. Przejdźmy do gry numer 2. Drugi pojedynek będzie przeciwko niedźwiedziemu rytuałowi.
Skellige i Cintra stoją razem.
Pewnie wojownicy, mało kto gra Lipim już, z tego co zauważyłem. Kryształowa czaszka też to sugeruje.
Dobrze, mamy jazdę Burej Chorągwi. Znowu nie mamy werblisty. Na pewno jedna jazda out, to jest myślę oczywista oczywistość. Inżyniera zostawię, dwóch marynarzy nie lubię mieć na ręce w R1. Więc jednego wymienię i mamy fregaty. Okej. No to myślę, że zagranie będzie dosyć proste, że zagramy Straż Radowida i potem fregatę. Myślę, że to będzie nasz play. I faktycznie mamy do czynienia z wojownikami. Skoro wojownicy, no to Straż Radowida.
Życie dam za króla. Twoje.
No tutaj przez to, że nie mamy werblistów, będzie ciężej wyciągnąć tą jazdę.
A niech cię Myrkok pochłonie!
Ale trudno. Okej, fregata wzmocniona. Teraz będziemy ją klikać. W razie czego mamy wzmocnienie o 4. Jeśli przeciwnik by chciał to jakoś tam ubić.
Kobiety, dzieci, starcy! Nie oszczędzamy nikogo!
I może teraz to zrobić. Strzał za 2 plus uderzenie, albo nawet ping i strzał za 6. W takim układzie możemy się zastanowić albo nad wzmocnieniem, albo zignorujemy to. Ale wydaje mi się, że wzmocnienie będzie poprawne.
Długo tylko tak gary i dek szorować, Kalo.
Więc wzmocnijmy fregatę, żeby ona nam nie zginęła. Bo nie byliśmy w stanie zbić obu tych zagrożeń jednocześnie. No teraz wiadomo, no przeciwnik ma orła ustawionego. A to nie szkodzi. Też nie musimy jakoś, myślę, mocno walczyć o tę rundę. Chociaż no w długiej rundzie może być ciężko. Ale chyba powinniśmy mimo wszystko długą rundę wygrywać. Tak myślę. Spodziewam się, że przeciwnik będzie starał się nas puszować w rundzie drugiej, jeśli wygra rundę pierwszą. Dlatego chcielibyśmy, jeśli myślimy przegrać rundę pierwszą, zobaczyć chociażby Cerys. To byłoby miłe. Gdybyśmy zobaczyli Cerys, to bym się mniej bał tego puszu. Dobrze, rzucimy wrzący olej, skoro przeciwnik tutaj się nie zdecydował. Chociaż tak ma strzał za 6.
Co jest troszkę przykre. A na pewno klikamy. Wrzucę ten strzał. I zastanawiam się nad użyciem jednego ładunku dowódcy, ale to jest takie troszkę naciągane. Więc chyba mi się nie podoba. Nie będę tego robił. Po prostu niech przeciwnik zbije tę fregatę. Okej, jeszcze kosztem Wabiorna.
Wypatroszę was jak ryby!
Okej. Okej, no to spoko. Nie będę narzekał. Straż Radowida wchodzi za 3 plus 2 to jest 5. Mogę próbować przedłużyć tę rundę. Nie wiem, czy to ma sens. Ale nie zobaczyliśmy tej Cerys. Jest naprawdę bardzo mało od przeciwnika zobaczyliśmy. Bo jak wrzucę Straż Radowida i przeciwnik spasuje... Znaczy nie powinien spasować. Nie oszukujmy się. Gdy wrzucę jazdę, to nie przybije. Będę musiał ładunek dowódcy, ale zaryzykuję.
Tylko za burtę nie wypadnij!
To jest 5 i to też jest 5. Zabraknie troszkę, jeśli przeciwnik spasuje, ale jak spasuje, no to będziemy mieć długą rundę trzecią. A wydaje mi się, że w długiej rundzie trzeciej mam większe szanse, aniżeli gdyby przeciwnik nie puszował. Okej, no i wyciągnęliśmy Hernka Duch.
Ruszysz się wreszcie?
To jest zawsze coś.
Czy wolisz tak sterczeć i krwawić?
I teraz... No już raczej jesteśmy zmuszeni spasować. Cerys nie zobaczyliśmy. Dlatego tutaj przeciwnik na 99% będzie rundę drugą cisnął. A my będziemy musieli się wybronić jakoś. Żeby się wybronić, potrzebowalibyśmy desantu. Potrzebowalibyśmy też werblisty, żeby mieć co skopiować Adalią. Obrońca jest w porządku, jest desant, to mi się podoba. Wydaje mi się, że tę jazdę zmuliganujemy mimo wszystko. Co prawda no, nie skróciliśmy talii, ale no tak sytuacja wygląda. No i mamy fajną rękę. Adalia, werblista, możemy desant w Annę zawsze. No i przeciwnik Gran, tutaj bez niespodzianki. Tego no my sobie tutaj zagramy Adalię od razu.
Są rzeczy, o których nawet wiedzący się nie śniło.
Adalia na werblistę oczywiście. Przeciwnik może werblisty zbić, ale musi 3 razy trafić Lugosem tutaj. To jest dosyć mało prawdopodobne. Bo 4 pingi ma tylko. Okej. Pojawia się statek.
Wydaje mi się, że powinienem tutaj Annę wyciągnąć. Czym prędzej. Tak też zrobimy. Anna na stół. Będziemy się bronić. Okej.
No chodźmy.
Oby nie zesnajpił Anny, bo będzie mi przykro. No proszę, tylko nie to. Dobrze. Dobrze, Anna przeżyje. Tyle dobrego. Chyba że wszystkie ładunki zużyję. Nie zużył. Okej. No dobrze, no to myślę, że w takim układzie uratujemy sobie Annę. W ten sposób i dorzucimy drugiego werblistę, żeby też tego pierwszego werblistę uratować.
W kółko to samo.
Powinno być w porządku. Nie wygląda to źle. Jak przeciwnik spasuje, no to mogę dorzucić Tridamskiego, mogę dorzucić inżyniera. Nie wiem w sumie, co jest lepsze. Bo mamy desant na kolejną rundę. W następnej rundzie na pewno Wysogota będzie wyciągany. Skjordal.
Nie ugnę karku przed taką szumowiną.
No tutaj mógłbym piechura wstawić pomiędzy, ale wtedy zginie mi werblista za momencik, więc wydaje mi się, że wstawię go tutaj.
Do broni!
To będzie bezpieczniejsze. Niestety w Lugosa trafiliśmy. Też niedobrze. Okej, orzeł. Strzału za 6 przeciwnik nie ma.
Jakie ciała? Jeszcze żywych rzucamy krabom.
Okej, ale strzał za 4 już jak najbardziej. Dopiero jeden zamaszysty cios poleciał. Mógłbym to zostawić obrońcom. Wydaje mi się, że rzucę inżyniera i wzmocnię Annę.
Salut!
W ten sposób podziałamy.
Przeciwnik do końca nas puszuje. W ogóle chyba nie dobrał Cerys? Albo mają na ręce i tak trzyma długo. Z jakiegoś powodu. Spodziewałem się, że tam jeszcze musiałby być jakiś Morkvarg. Jeszcze jakiś Harald może. Pas, wow. Okej. Chyba Barona poświęcimy. Bo Baron w tym matchupie teoretycznie nic nie robi. Myślę, że na spokojnie go zagramy.
Jeszcze gorzałkę.
Okej. No i teraz zaczniemy sobie od Wysogoty. Dwa razy orzeł został zużyty. Też dobra informacja. Natomiast te punkty z Cerys mogą to zaważyć mimo wszystko. Okej. Mamy Natalisa, więc musimy wymienić desant, bo zdaje się nie mamy już żadnej. Tak jest. Tridamski piechur jest spoko. W zasadzie ta ręka jest spoko już. Chociaż no, wolałbym Viraxasa i Anseisa. Więc wydaje mi się, że Werblista out. Tridamski będzie zgarniał te boosty z Wysogoty. Aj, no troszkę niefortunnie. To jest też problem Królestw Północy, że nie ma żadnej wyciągarki na te drogie karty. Takie sytuacje czasem się zdarzają niestety. Ale miejmy nadzieję, że mimo wszystko wystarczy nam punktów.
Powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
Tutaj oczywiście Wysogota.
Kolejna bitwa, kolejny przypis w kronikach.
Nakładamy tarczę. Czekamy na rozwój sytuacji.
Wstawać, łajzy!
Domy spalić!
Wyśpijcie się po śmierci!
Drzewa wyciąć!
Okej, no tutaj zagrywamy do Nimira.
Mnie dwa razy nie trzeba prosić.
Oczywista oczywistość. Bronimy Wysogoty, bo to jest <laughs> kluczowa jednostka teraz w tej rundzie. Jeden ładunek na jazdę, potem Seltkirk i na końcu Tridamski. Tutaj mamy proste zagrywki.
Nasze tarcze są murem!
Jest i Cerys.
Teraz razem!
Pytanie, czy punktów nam wystarczy? Pytanie, czy wystarczy nam punktów. Obawiam się, że może troszkę zabraknąć.
Larum! Do broni!
Ale miejmy nadzieję, że wystarczy. To jest 12 różnicy, przeciwnik ma jeszcze kartę. Właśnie, jeszcze ma.
Rajd to rajd, nieważne na czyją wyspę.
Okej, ale to możemy nałożyć tarczę.
Te psy nie mają honoru!
Seltkirk. No nie będę go wzmacniał na razie. Nie ma potrzeby. Myślę. Może mieć strzał za 5. Nie będę wzmacniał. I zobaczymy, czy to wystarczy. Bo niestety Ceres to dużo punktów naprawdę. Okay, strzał za 4 poleciał. Właśnie i teraz jakby to był Viraxas, może byłoby lepiej. Jakby to był Viraxas. Ale nie jest to Viraxas. Więc obawiam się, że ciutkę, ale mimo wszystko za mało, bo to jest 6 punktów różnicy, a ostatnia karta to Morkvarg. No peszek, peszek. Zabrakło naprawdę niewiele. Gdyby ciutkę lepsze drawy były w tej rundzie trzeciej, to myślę, żebyśmy to ugrali. A tak to no niestety porażka o 2 punkty, ale zdarza się. Cóż, wydaje mi się, że i tak dobrze zagraliśmy. Może mogłem rozważyć zagranie ładunku dowódcy na końcu rundy drugiej, żeby mieć przewagę karty. No, w każdym razie jedna wygrana na odcinku była. Jestem w miarę zadowolony. Dzięki za oglądanie. W tym odcinku to tyle. Widzimy się w następnym. Pa, pa.